Yy, można się domyśleć, śmiertelne. I trzeba też uważać, żeby nie skoczyć yy, na te. Do tych, no. Właśnie. Jak to się robiło? Aha, dobra, kojarzę. Ej. Dobra, poczekamy sobie. Puśćcie. Dziękuję. No. Fajnie, że się akurat tam zatrzymałeś. Teraz skoczyć trzeba. O. Hmm. Jeszcze dwa. No, sobie wybrałam moment, żeby strzelać laserami. Dobra, mam trzy serduszka. Się omal nie zabiłem. No i w sumie nic się by nie stało. Zaś sobie wybrałam moment. Mhm. O. Teraz tutaj się... Aj, aj, aj. Słychać mnie? To się na filmik to będę konwertować, to się okaże. Jak zwykle pewnie ten Fraps tak będzie nagrywać. Głupio, czy tak się wyrażę. Ładnie. Tak mi głupio nagrywa, że mało mnie słuchać i trzeba na fulla ustawiać głośniki. O, teraz będzie tak z bazukami. Ha, ha, ha. Mm. Dobra. Teraz te bazuki. One są samonaprowadzające, tylko trzeba uważać. O, trzeba w dość y, szybkim momencie wcisnąć przycisk, bo inaczej y, te pociski to one się nie będą naprowadzać. Szybciej, szybciej.
W sumie nie, nie trzeba aż tak bardzo szybko. Chyba tylko w tym przypadku po lewej, po lewej um, stronie. Widzicie? Prawej to już tak um, nie trzeba tak bardzo szybko. Szybko, szybko. A, przypominam sobie, jeszcze był ten etap. Ale nie. Nie, to raczej nie. To chyba jest ostatni etap. Teraz tak raczej nie, nie kojarzę. Ile nam jeszcze tego zostało? Powiedzcie mi, czy dużo, czy mało? Tak, to jest ostatni poziom. I boom! To jest tak głupi moment. To są takie głupie momenty, że aż śmieszne. No i takim sposobem oto zakończymy, kończymy akt trzeci. Kryształowa czaszka. No to już widzieliście. Mapka jest taka. Zresztą zobaczycie ją w, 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 w kolejnych odcinkach. Będą to będzie to zbieranie sekretów. No moje wypociny. Tego jeszcze nie oglądaliśmy do końca. Traveller's Tales. To jest firma. No. O, jest. I tak, kończymy. E, odblokowaliśmy poszukiwacze zaginionej arki. Bo właśnie mamy te trzy akty. I tryb budowniczy. Mało nam zeszło tego, um, ten akt trzeci, więc myślę, ja mogę pokazać budowniczego.
Zbuduj własną przygodę. Chodzi, nie będę teraz pokazywać wszystko. E, mamy wybrać przedmiot przygody, jak e, na przykład e, posąg Anubisa, tak, tak dla przykładu mówię. I będzie trzeba to odzyskać. Gracze, poziom, czyli na którym poziomie chcemy grać, i następnie były pojazdy, czyli na, na czym chcemy y, y, przyjechać. Ale to jest tylko, nie będziemy sterować tym samolotem na przykład. Jeśli wybierzemy samolot, to nie będziemy nim sterować, tylko taki efekt wizualny. Budowniczy, twórca postaci jest taki. Wam pokażę. Y, bohater A. Y, jak to się zmieniało teraz? Kurczę, jak... Już nie pamiętam. Jak się to zmieniało? Na tabie. Aha. Tutaj można wybrać wygląd naszych bohaterów. Broda i te sprawy. Karnacja. To jest taki edytor. Hmm. Przełącz, to jest Q na przykład. Widzimy Maka z biczem. Dziwnie to wygląda. Teraz jak się z tego wychodziło? Niepotrzebnie tutaj wchodziłem, teraz nie wiem, jak się wychodzi. Ups, się trochę zaciąłem. Wciskam byle co. Boże, jaki czarny? Nie, to ja chcę... A dobra, powrót do magazynu. Wyjdź bez zapisywania. Jestem trochę taki dziwny. Budowniczy poziomów to... Yy, na razie to są takie szkolenia, ale nie będę ich pokazywać. Może kiedy indziej. To chyba raczej wszystko. Szybka gra. Aha, to są wybra- wybieranie postaci, coś jak zbuduj własną przygodę. Nie, ja teraz nie będę tylko pokazywać. Teraz wam tego nie pokażę, bo poszukiwacze zaginionej arki yy, będą w następnym odcinku. Yy, jeszcze tak dodać końcowo, to jest chyba naj, najdłuższe zakończenie aktu.
Ze wszystkich aktów chodzi o mój język. Tak. Mój język w drugim akcie, o tym, to był najgorszy akt, jaki wcześniej zrobiłem ze wszystkich Lego. Nie mogłem po prostu się wysłowić. Miałem jakieś yy, kłopoty ze słowem przywoływać. To tak samo jakbym nie umiał powiedzieć stół z powyłamywanymi nogami. To była masakra. Tak szczerze. Ech, nie wiem, co jeszcze tutaj dodać. Hmm, nie będę raczej przedłużać. Mamy nową postać, jakiś jok. No i jak zwykle Indiana Jones. Tutaj jest postać kobiety, bo już widać, wszystko czarne. A w następnych odcinkach będziemy zabierać się za y, zdobywanie sekretów. Ale myślę, że najpierw zrobię tą, te poszukiwanie zaginionej arki. Poszukiwanie, <laughs> poszukiwacze. Niepotrzebnie przedłużam, chciałem tylko powiedzieć kilka słów, no a tak się trochę przywiązałem. Do zobaczenia.